Witam w kolejnym odcinku Gunfire T V. Dzisiaj porozmawiamy o firmie Primal Gear. Część z Was tą firmę zapewne kojarzy głównie z kamizelek. I to się zgadza, bo robią świetne kamizelki. Z kompletów mundurowych dostępnych u nas w sklepie i również je robią. Ale to nie wszystko. Ta firma robi mnóstwo innych gadżetów taktycznych, ale niekoniecznie typowo militarnych, ponieważ to, co kiedyś już mówiliśmy Wam przy odcinku z plecakami, ten świat rzeczy taktycznych, outdoorowych czasem się miesza i czasami do użytku taktycznego używamy gadżetów czy ciuchów outdoorowych, turystycznych, a czasem do turystyki właśnie tych militarnych i taktycznych. A więc zobaczmy, co ciekawego firma Primal Gear ma jeszcze w swojej ofercie. Zacznę od moim zdaniem jednych z najciekawszych produktów w ofercie Primal Gear, który jest taktyczny, ale jednocześnie dość mocno turystyczny i przyda się zarówno na Milisimie, jak i na działce. A jest to składane krzesło i składany stolik. Nie przesłyszeliście się, mimo tego, że wygląda to super taktycznie, ma taśmy mole, to jest to składane krzesło i stolik. Jeżeli wyjeżdżamy sobie na Milisima albo na zwykłą strzelankę, po której pewnie wieczorem będzie integracja, no to tak głupio cały wieczór siedzieć okrakiem przy ognisku, a jedzenia nie ma na czym postawić. I tu pojawia się firma Primal Gear. I mamy taktyczne krzesełko. E, tu jest w kolorze szarym, a tu jest w takim kamuflażu. Jest to krzesełko, które jest po złożeniu bardzo małe, lekkie i wygodne w przenoszeniu lub przewożeniu, a po rozłożeniu mamy takie całkiem solidne krzesło i spokojnie wytrzymuje nawet moje sto dwadzieścia kilogramów. E, dosyć wygodne, bo takie kubełkowe, w które sobie wpadamy, taki trochę nawet leżak, bym powiedział. E, I mamy tutaj też boczne kieszenie, w które możemy sobie zawsze coś włożyć, żeby mieć to zawsze pod ręką, e, kiedy będziemy imprezować sobie przy ognisku. Nawet rzep z miejscem, na przykład na name taga, żeby każdy wiedział, czyje to krzesło i nam po prostu go nie zajmował, jak gdzieś sobie pójdziemy. Także naprawdę mega fajna rzecz. Może trochę dziwna na pierwszy rzut oka, no bo hej, taktyczne krzesło, ale z drugiej strony pomyślcie sobie, ile razy siedzieliście gdzieś przy ognisku, po prostu na ziemi, na kamieniach, ani to zdrowe, ani wygodne, a w pewnym wieku to już w ogóle się robi uciążliwe. Także taktyczne krzesełko od Primal Gear naprawdę robi robotę.
Ale tak jak mówiłem, krzesełko to nie wszystko, bo mamy jeszcze składany stolik. I nie jest to po prostu materiał rozciągnięty na stelażu, tylko są tutaj, no to nie są deseczki, jest jakieś tworzywo, ale usztywnienie tego blatu. Tak więc jak widzicie, to się nawet nie za bardzo wgina, nie jest elastyczne, a więc spokojnie możemy sobie na tym postawić nawet zastawę do kawy czy herbaty. Chociaż nie wiem, co mielibyście z taką zastawą robić na strzelance, ale jest to w miarę bezpieczny stolik. I zobaczcie, taki komplecik na działeczkę, biwak, minisima, cokolwiek. Macie gdzie wygodnie posiedzieć, macie gdzie postawić sobie zrobione jedzenie. Ideolo. Także jeżeli chcecie trochę taktyczności wrzucić do waszych wyjazdów turystycznych albo działkowych, no to Primal Gear ma tutaj coś dla was. Kolejna dość kontrowersyjna rzecz, o którą nikt nie pytał, nikt nie prosił, ale prawie każdy potrzebował, to gadżety dla waszych najlepszych przyjaciół. E, czworonogów w sensie. I mamy tutaj taktyczną uprząż i taktyczną obrożę dla pieseła. E, duży metalowy D-ring, abyśmy mogli podpiąć smycz. Szybkie wypięcie tej obroży, e, bardzo miękka, wyściełana, aby pieskowi było wygodnie. E, oczywiście regulowana na bardzo mocnej taśmie, a po odpięciu mamy jeszcze uchwyt, e, no nie wiem, transportowy. Nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens, ale możemy uznać, że tego nie ma. Jest to po prostu duża, szeroka, miękka, wygodna obroża. Natomiast znacznie ciekawsze jest to, czyli uprząż dla psa, jakże bardzo taktyczna, zrobiona z siatki e, oddychającej, przewiewnej, aby nam się pieseł nie zapocił, e, wzmacniane, a więc myślę, że w sytuacji bardzo ekstremalnej, dodajmy, nie dla zabawy, dałoby radę tego psa nawet na tym podnieść, czy może przenieść, ale może nie próbujcie jednak tego ze swoimi. Tutaj mamy miejsce do podpięcia ewentualnej smyczy. Wszystko regulowane na klamrach do szybkiego wypięcia. Mamy tutaj również rzepę, abyśmy mogli przyczepić name tag, żeby każdy wiedział, czy jest ten pies w tej superanckiej uprzęży. I mamy tu też szlufki na taśmy mole, abyśmy mogli tutaj podpiąć jakieś dodatkowe ładownice, żeby pies sam przenosił na przykład worki na kupę, czy może butelki z wodą. Także taka fajna uprząż. I nie oszukujmy się, w takiej uprzęży nasz pies będzie wyglądał bardzo taktycznie, nawet jak będzie żebrał przy stole o jedzenie. A propos żebrania. Wspomniałem już, żebyście dali łapkę w górę i subskrybowali kanał. No to wracamy do szpeju. Mówiłem o tym, że pies może sam przenosić na przykład wodę, ale żebyście wy mogli przenosić wodę, Primal Gear ma też coś dla was.
Skoro mowa o przenoszeniu wody, Primal Gear ma kilka bardzo różnych gadżetów. Zacznijmy od największego. Jest to pokrowiec na butelkę typu Nalgene, czy wszystkie tego typu duże, litrowe, okrągłe butelki. Ta mieści nam się tutaj idealnie. Dodatkowo jest, są to dość grube ścianki z wypełnieniem termoizolacyjnym, a więc nasza zimna woda trochę dłużej pozostanie zimna, a jeżeli wrzucimy tu gorącą herbatę, no to troszkę bardziej, troszkę dłużej będzie gorąca. Mamy tutaj w środku również pasek, tak abyśmy sobie mogli przypiąć i nosić to po prostu jako torbę na bidon. Ewentualnie możemy to również przypiąć do plecaka, do szpeju, do kamizelki, ponieważ jak widzicie mamy tutaj taśmy i taki karabinek, abyśmy mogli sobie to dopiąć już w zasadzie do czegokolwiek. Po boku kolejne taśmy, żebyśmy mogli sobie przypiąć jeszcze coś albo wsadzić sobie light sticky, czy cokolwiek jeszcze wymyślicie. I dodatkowa kieszonka z małym organizerem w środku na jakieś dodatkowe gadżety. A więc w zasadzie taktyczny szpej, ale jak najbardziej do wykorzystywa-, do wykorzystania powiedzmy cywilnego w turystyce, na wyjazdach. Bardzo wygodny i przemyślany sprzęt. No, tu zdecydowanie dużo większa butelka by wyszła. Myślę, że jeżeli chodzi o wodę mineralną, to taka solidna litróweczka wejdzie tutaj spokojnie. Mamy też takie bardziej ascetyczne chwytaki na butelki z wodą, które możemy sobie przystosować zarówno do większych, jak i mniejszych butelek i założyć taką pętlę, aby ta butelka nam się nie wysuwała. I przyczepić sobie to do kamizelki, szpeju, plecaka z boku, gdziekolwiek. Właściwie moglibyśmy zrobić, moglibyśmy przyczepić wodę do wody. Nie wiem, czy to ma sens, ale dzięki Primal Gear możemy tak zrobić. Tutaj to samo, tylko w czarnym kolorze. I zobaczcie, potem jak wyjmiemy butelkę, to praktycznie nie zajmuje miejsca, bo składa się na takie coś zupełnie płaskie. Ewentualnie również na taśmy do montażu na szpej, bądź po prostu na pasek. Pokrowiec na butelkę, który sam od w sumie chyba już kilku lat używam na wyjazdach, ponieważ po złożeniu jest bardzo mały. Ja mam akurat przypięty do nerki i kiedy potrzebuję, po prostu rozkładam sobie kieszeń. I w teorii jest to oczywiście na wodę, ale w praktyce zdarzyło mi się w tym nosić zakupy i mnóstwo innych rzeczy i również daję radę. Zobaczcie, coś takiego, a więc możemy tu spokojnie włożyć butelkę lub inne gadżety, które akurat potrzebujemy przenieść, a po wszystkim składamy i praktycznie nie widać, Cóż to było? Jest to małe, wygodne, płaskie i nie waży nic. Ale najbardziej minimalistyczny sposób przenoszenia wody to takie cudo od Primala. Jest to po prostu taki karabinek, który możemy sobie przypiąć do taśm albo do paska, a na wodę zakładamy tą część i po prostu nosimy samą butelkę. Bez problemu możemy ją odpiąć, odkręcić, wypić, upić cokolwiek i z powrotem wieszamy. I to również możemy na plecaku, chociaż trochę będzie jednak się dyndać, zwłaszcza jeżeli ktoś biega z tym plecakiem. Także jak widzicie, Primal również ma parę fajnych gadżetów do przenoszenia wody, ale nie tylko wody. W gadżetach od Primal Gear możemy przenosić bardzo różne rzeczy i mam na myśli bardzo różne. Zacznijmy od torby na laptopa, również taktycznej, w tym wypadku w Kojocie, ale oczywiście zwykle są w kilku kolorach. Tu jest akurat sama torba z organiza- organizerami w środku, kilka kieszeni na zewnątrz. Natomiast oryginalnie jest tu jeszcze usztywniana wkładka na laptopa, ale Leszek zabrał mi ze swoim laptopem. Jeżeli ktoś pracując w biurze chciałby zachować swój uber taktyczny wygląd nawet w miejscu pracy, no to polecamy taką torbę na laptopa od Primala. To nie wszystko. Mamy tutaj jeszcze apteczkę. Ona w tej chwili jest pusta. Jest to taka mała osobista apteczka. Tu mamy gumy do przymocowania stazy. Rozpinamy ją i w środku mamy rzepę, więc możemy sobie doczepić to, co chcemy. Tu mamy taki organizer na fiolki, ampułki, tego typu rzeczy i wyciąganą część na opatrunki, tak żebyśmy mogli sobie to po prostu wyciągnąć oddzielnie, rzucić obok kogoś, komu udzielamy aktualnie pomocy i mieć to jakby nie przyczepione do siebie, tylko cały ten wkład możemy wyszarpać i mieć to na zewnątrz. Także apteczkę również ma Primal w swojej ofercie. Worek zrzutowy, właściwie, który może być również workiem na gadżety, albo po prostu jeżeli gdzieś sobie śmigamy po lesie, biwakujemy, bawimy się w jakiś survival, bushcraft i tego typu rzeczy, możemy tego używać na przykład do zbierania podpałki, chrustu, hubki czy czegokolwiek innego. Jeżeli akurat tego nie używamy, możemy to sobie zwinąć, zapiąć i mamy wtedy oszczędzone sporo miejsca. A jak potrzebujemy, to odpinamy. I tak naprawdę nie oszukujmy się, jak, to za-, jak mamy dobry pasek, to nawet na zakupy do sklepu możemy z tym spokojnie pójść. No może bochenek chleba to nie wejdzie, ale parę puszek napoju gazowanego na pewno.
Jedziemy dalej. Takie maleństwo, z jednej strony rzep, a z drugiej strony kieszonka. Jeżeli zastanawiacie się, do czego to jest, to jest to po prostu przenośna kieszonka, którą możemy doczepić w każdym miejscu, gdzie mamy miękki rzep tak zwanego misia. Czy to zrobić sobie mały organizer w torbie, czy taki mały portfelik, a nawet jeżeli mamy combat shirta, czy jakiekolwiek taktyczne ciuchy, które mają, wiadomo, na rękawach rzepy, ale nie wszystkie mają kieszenie, możemy sobie coś takiego po prostu na tego rzepa przyczepić i zrobić sobie dodatkową kieszeń. I wtedy mamy kieszeń i nadal miejsce na rzep. Mały składany plecak, który możemy sobie przypiąć do pasa, do kamizelki taktycznej, albo po prostu wrzucić w duży plecak. Jeżeli gdzieś wyjeżdżamy turystycznie, mamy duży plecak, w który jesteśmy spakowani na kilka bądź kilkanaście dni. No ale wiadomo, w pewnym momencie będziemy musieli wyskoczyć na miasto po zakupy, czy choćby po pamiątki i nie będziemy wychodzić z naszym czterdziestolitrowym plecakiem, ani biegać z jakimiś reklamówkami, więc wyciągamy sobie wtedy taki pakuneczek, otwieramy i rozkładamy z niego całkiem spory plecak. Myślę, że dwadzieścia do dwudziestu pięciu litrów spokojnie. Możemy sobie zabrać na zakupy. Mamy tu sporo miejsca w komorze głównej, mniejszą komorę na jakieś drobne rzeczy i dwie siatkowe komory po boku, idealne na przykład na butelkę z wodą. Kolejny gadżet od Primala to nerka, ale nie taka zwykła malutka nerka, w której mieści się nam tylko telefon i portfel, tylko naprawdę wielka nera, którą możemy nosić zarówno na pasie, jak i tak naprawdę przewieszoną jak kołczan sprawiedliwości. Mnóstwo taśm mole, więc możemy ją przyczepić do szpeju, do plecaka jako dodatkową kieszeń albo nosić na pasku. Wewnętrzna kieszonka płaska na dokumenty, na górze również mamy taśmę, więc możemy jeszcze coś tutaj sobie dopiąć. Dużo dodatkowych kieszonek, mniejsza kieszonka stała, tutaj trochę większa kieszonka odpinana na taśmy mole, ale możemy zamiast niej na przykład przyczepić sobie nasz pokrowiec na bidon z wodą i dokładnie ja mam to tak zrobione. Miejsce na rzep, spora kieszonka jedna, spora kieszonka druga i jeszcze większa kieszonka z małą kieszonką siateczkową w środku. Tak więc naprawdę zmieścimy tu dużo rzeczy, a w środku w głównej komorze zmieścimy naprawdę dużo rzeczy. Zapakowałem te rzeczy, które są tu w środku na szybko, bez kompletnie żadnego ładu i składu. Po prostu chciałem Wam pokazać, ile rzeczy tu się zmieści, więc nie komentujcie sensu noszenia tego przy sobie. Po prostu wziąłem, co miałem ze stołu pod ręką. A więc szczoteczka elektryczna w opakowaniu, uchwyt do aparatu, gimbal, duży telefon, Zestaw mikroportów, tripod i tak, granat. Bo czemu nie? Tak więc jak widzicie, nerka ma naprawdę sporą pojemność i spokojnie wchodzi tu butelka półlitrowa wody i mały statyw do aparatu, bo też to wielokrotnie testowałem. Ale to nadal nie wszystko. To jest moim zdaniem najdziwniejszy w ofercie Primal Gear. Najpierw Wam to pokażę. Wydaje się, że plecak, ale jednak nie. Teraz ciekawe, ilu z Was odgadnęło, co to właściwie jest. Jest to na pewno pokrowiec na coś, no ale nie da się go nosić jak plecak. Zobaczmy, co jest w środku. Rozpina się to w ten sposób. Mamy tutaj miękki rzep, boczne kieszonki i taśmę z rzepem do stabilizowania czegoś w środku. Generalnie mnóstwo rzeczy możemy tutaj e, przenosić, ale oryginalnie e, jest to pokrowiec na hełm. E, I nie żartuję, ja wiem, że wydaje to się ogromne, a część z Was pewnie myśli, że pokrowiec na hełm no to taki zwykły misiek czy cokolwiek. Ale pamiętajcie, że czasami te hełmy mają bardzo dużo gadżetów na sobie, czyli jakieś noktowizje, przeciwwagi, latarki, inne gadżety. I wtedy ten hełm robi się już naprawdę ogromny. Taki cały hełm, zamiast wszystko to rozpinać, ściągać, możemy władować sobie tutaj, ustabilizować go pasami i w miarę wygodnie go przewieźć, też nie wzbudzając podejrzeń, no bo nie każdy musi wiedzieć, co przewozicie. Ale oczywiście nie tylko do tego może służyć ta ładownica, czy jakkolwiek to nazwać. Myślę, że jak wycięlibyście dziury, moglibyście wozić w tym kota na przykład, ale nie wiem, kaski rowerowe albo sprzęt fotograficzny, ponieważ wszystkie te ścianki są jednak dość grube i, i wyściełane taki, taką grubą i miękką pianką, więc jakiś sprzęt fotograficzny myślę, że też całkiem fajnie by tu się przewoził. Kask rowerowy, ewentualnie jakieś inne duże, a dość delikatne rzeczy, bo to jednak całkiem nieźle chroni, cokolwiek tutaj byście w środku zamknęli. No i oczywiście miejsce na name tag, tak więc super taktyczny pokrowiec na hełm albo na cokolwiek innego. Przy okazji prezentowania taktycznego krzesła i stolika wspominałem o wyjazdach na działkę, czyli o coraz bardziej popularnym działkingu. I tam możemy sobie Zamontować kolejne gadżety od Primala, czyli taki kulochwyt, a właściwie jest to śrutochwyt, ponieważ jest to przeznaczone do wiatrówek. Oczywiście z airsoftu również możemy z tego strzelać bezpiecznie, ponieważ jest to bardzo gruba stalowa blacha. Tutaj możemy włożyć takie standardowe wiatrówkowe tarczki i bezpiecznie sobie postrzelać, mając nawet minimum miejsca na jakiejś działce, ponieważ zobaczcie, że jest to bardzo płaskie, nieduże, natomiast na pewno żadna kuleczka nie przeleci przez to, a jeżeli przyjdzie do Was akurat szwagier z wiatrówką, to również spokojnie wytrzyma strzały ze śrutu, a wszystko będzie się zbierało w środku. Dodatkowo na tej tarczce, bo one są dosyć precyzyjne, możemy sobie ustawiać lunetę, czy kolimator, czy tego typu rzeczy. I myślę, że nawet dałoby radę spokojnie zrobić to w domu, jeżeli sobie dobrze unieruchomimy naszą replikę, gdzieś tam w bezpiecznym w miarę miejscu, bo jednak musimy uważać na rykoszety, postawimy taki kulochwyt, no to spokojnie na tej siatce ustawimy sobie lunetę, kolimator, czy zwykłe chociażby przyrządy celownicze. Tak więc nawet coś takiego. Ale jeżeli ktoś chciałby postrzelać do poperów, a wiadomo, że taki duży, prawdziwy poper raczej się nie wywali po strzale z airsoftu, to również mamy coś dla Was. Zestaw takich celi stalowych, grubych, to również wytrzyma spokojnie strzał z wiatrówki. Jak widzicie, w takim kształcie trochę pod I P S C, pewnie ktoś mnie zjedzie w komentarzach. No ale powiedzmy, że taka w miarę sylwetka, malutka, ponieważ jeżeli strzelamy sobie na przykład z pistoletu czy z karabinku na krótsze odległości, no to taki cel nam spokojnie wystarczy. I oczywiście po strzale one się bardzo fajnie przewracają, ale raczej tego nie zniszczymy. To jest tak grubej stalowej blachy, że naprawdę wytrzyma wszystko. I również fajne do postawienia sobie gdzieś tam na jakimś płocie, czy na działce, czy gdziekolwiek. No tu mogą być trochę większe rykoszety, także w domu chyba bym nie polecał używania, ale na jakimś wyjeździe bardzo fajna zabawka, no i wielorazowa. Dopóki tego nie zgubicie, to raczej nie ma szans, żeby to zniszczyć. Ale jeżeli taki popper jest dla Was zbyt mały, to na koniec pokażę Wam coś, co jest moim absolutnie ulubionym gadżetem z oferty Primala. Popper, ale taki trochę większy. Widzicie, że kształt podobny, nawet podobne strefy trafień. Natomiast to również jest wykonane z blachy stalowej, stabilne, ale jak widzicie, te strefy trafień są zawieszone na kółeczkach i po trafieniu zaczynają się gibać. A więc doskonale widać, w co trafiliśmy. I też przyznam, że bardzo fajnie słychać, w co trafiliśmy, bo dźwięk po strzale w taką metalową blaszkę jest bardzo fajny. Przy odrobinie wprawy może nawet uda Wam się zagrać jakąś melodyjkę. Także mówię, małe popery albo duży poper. Tego może też nie używałbym w pokoju, chociaż jeżeli nie macie telewizora i kompa, to i rykoszety Wam nie straszne, to nawet do pokoju całkiem fajna zabawa.
Dobra, to by było na tyle. Ja pokazałem Wam różne dziwne gadżety z Primal Gear. Napiszcie w komentarzu, który Wam się podoba najbardziej, albo który uważacie, że nie ma kompletnie żadnego sensu. Jeżeli podobał Wam się film, jak zwykle zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i najważniejsze, kliknijcie w dzwoneczek. A my widzimy się w kolejnych filmach.